Modyfikacja spożycia białka u pacjentów nefrologicznych jest niezwykle istotna, gdyż Polacy, tak jak i społeczeństwa zachodnie, spożywają często zbyt dużą ilość białka w diecie, co dodatkowo obciąża nerki, potocznie mówiąc, i powoduje wiele perturbacji zdrowotnych. Modyfikacja ta opiera się nie tylko na ilości białka zwierzęcego i roślinnego, ale również na odpowiedniej modyfikacji diety pod względem zawartości tłuszczów i węglowodanów. Kamica nerkowa dzieli się na różne rodzaje kamicy i w zależności od tego, z jakim rodzajem kamicy nerkowej mamy do czynienia, dobieramy odpowiedni plan żywieniowy.